Cześć, mamy właśnie taki budynek i tutaj mamy fundamenty. Załóżmy, że w tej ścianie fundamentu chcemy zrobić izolację. Posłużymy się do tego właśnie narzędziem płat. Najpierw kliknijmy prawy przycisk myszy, izoluj, izoluj obiekt. Teraz wpisujemy linia, Enter i rysujemy pomocnicze linie na jakiejś innej warstwie y, niż ten obiekt. Załóżmy, że będzie to pięć centymetrów izolacji, czyli w moim przypadku zero przecinek zero pięć. Enter. Narysujemy sobie taką linię. Rysujemy sobie dalej. Do narzędzia płat potrzebne są trzy punkty, dlatego właśnie rysujemy te pomocnicze linie. I jeszcze tutaj zero przecinek zero pięć, pięć centymetrów. OK, escape, wychodzimy. I teraz mamy już te trzy punkty. Tu mamy jeden punkt, tu mamy drugi i tutaj trzeci, więc możemy sobie wpisać już płat, Enter, wybieramy figurę do przekroju, Enter, znowu Enter dla trzech punktów, OK, teraz wybieramy te punkty, czyli jeden tu, drugi i trzeci tutaj i Enter. OK, stworzyła nam się już izolacja. Przejdźmy tylko na warstwę, gdzie mamy te pomocnicze linie. Możemy je sobie wyrzucić i tym sposobem mamy już izolację na naszej ścianie fundamentowej.